Witam, kochani. <clears throat> Shalom Shabbat dla tych, co świętują ten dzień święty. Kochani, dzisiaj poszedłem rozrzucić pokarm. A, powiem wam, że Pan Bóg czyni cuda. To nie o to chodzi, że budujemy. Nasza wiara, pod, Pan Bóg podnosi nas tak naprawdę, gdy coś takiego się zadzieje, bo pokazuje, że jest żywym Bogiem, nie, nie religią, nie yy, prawa literą, tylko żywym Bogiem, który działa w duchu i możemy Go odczuć i dotknąć Go w każdym dniu naszego życia. Dzisiaj, yy, dzisiaj była tutaj parada L G B T. Ja modliłem się do Boga, czy, czy rzeczywiście mam iść, czy nie. Boże, no odczułem, odczułem, że mam iść, poszedłem po prostu na tą ulicę, co głoszę. Powiem wam, że tam naprawdę bardzo dużo ludzi na zatracenie idzie, odrzucało po prostu Słowo Boże, ale podszedł kolejny raz po dziesięciu do dwudziestu minutach podszedł człowiek z takim różańcem drewnianym, wielkim na szyi i ja za- zauważyłem to kątem oka i w-, byłem w momencie, w momencie, w momencie mówienia s-, słowa, które naprawdę były głębokie i powiem wam, że wiecie, że, że, że drugie przykazanie Boże, nie? Co, co mówi nam i jak, jak Pan Bóg rzeczywiście zaplanował to wszystko, że nie można tworzyć tych figur, tych yy, czegokolwiek w ogóle ręką ludzką, to co człowiek robi i chodzi też o idole w naszym życiu i wszystko, wszystko co stawiamy powyżej naszego Boga. Wiecie, idolem może być nawet sport twój, który zabiera ci czas po prostu z twoim Bogiem i w ogóle już nie masz czasu na niego i przełożyłeś go, na przykład siłownia, dopakowałeś się, chodzisz i nie masz czasu już w ogóle na Boga. To, to, to znaczy, że jesteś w religii tylko. To musisz przewartościować sprawy, pomodlić się. Nie o to chodzi, że masz nie chodzić na siłownię i zamknąć się w domu. Ale Pan Bóg musi być pierwszy we wszystkim, nie? Powiem wam, że głosiłem i ten chłopak podszedł z tym, tym, ale powiem wam, że ściszyłem głos, bo chciałem z nim porozmawiać i powiem wam, powiem wam, że stało się coś pięknego. Pan Bóg dotykał jego serca. On od, od, godzi-, od roku czasu, od roku czasu on pytał się Boga właśnie, bo odczuł rok temu, no nie wiem, czy dosłownie rok temu, że, że po prostu, że ma takie odczucie, że żałuje za te grzechy wszystkie serce, że czuje po prostu obecność Bożą, nie? Że czuje, że jest Bóg. I on mówi, że szukał. A ja mówię, Boże, całe szczęście, że ja dzisiaj przyszedłem głosić, nie? Może ja przyszedłem właśnie, na początku myślałem, że do tego, do tego, żeby ta owca przyszła i usłyszała.
Powiedziałem prawdę a propos wszystkiego, moją drogę, podzieliłem się świadectwem i powiem wam, że, że Pan Bóg otwiera serce, bo on już chciał ściągnąć ten, ten, nie? Ten <laughs> oczywiście kolejna osoba, która usłyszała prawdę, chciała ściągnąć, on mówi, jak myślisz? A ja mówię, ja nie będę ci go ściągał na siłę, nie? Dla mnie to jest nic. Ja połamałem krzyż z pierwszej komunii, ponieważ był dla mnie idolem i nie ma zbawienia w krzyżu. Jest zbawienie przez wiarę w to, co Jezus Chrystus zrobił. I to ty musisz w duchu poczuć Boga i wiedzieć, że On wszędzie jest i za, jak zamieszka w tobie, to wtedy już nie potrzebujesz po prostu żadnych po prostu rzeczy, które będą Jego przedstawiały, bo, bo ty Go znasz w duchu i prawdzie. I on, widziałem, że w ogóle może nie ściągnął, ale schował już pod spód całkowicie. I to jest kwestia czasu, w którym Pan Bóg będzie mu otwierał serce. Powiedziałem, że fajnie, że masz telefon, ściągnij sobie jakąkolwiek, jakiekolwiek Pismo Święte i czytaj. I pokutuj w imieniu Jezusa Chrystusa i wierz, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu. Tą całą Ewangelię mu powiedziałem. Odszedł. Na, następnie głosiłem, ludzie odrzucali, ze sklepów wychodzili, że zadzwonią po policję. Rozumiecie? Wielki tłum, tysiące ludzi przechodzi po prostu główną ulicą Irlandii na O'Connell Street. Yy, bo, bo to jest ten dzień właśnie L G B T. Wszyscy przychodzą z flagami, yy, a człowiek ze sklepu przynosi, przychodzi do człowieka, który stoi z małym mikrofonikiem i że jemu przeszkadza Słowo Boże. Ale dziś ja już miałem modlitwę, żeby dzisiaj nikt mnie po prostu nie, nie zatrzymał, nie? I Pan Bóg po prostu tak zrobił, nikt mnie nie zatrzymał po prostu. Ja powiedziałem, że w dzisiejszym dniu będziesz słyszał to słowo i możesz zadzwonić po policję, po gardę, co, co tylko chcesz i tak będzie słowo głoszone. I wiecie, z innego sklepu z tyłu zaczęli przychodzić też. A ja powiedziałem, że ja mam prawo tutaj stać, a ty nie masz prawa. I mówię to w miłości i w szacunku do ciebie. Nie masz prawa zatrzymać tej Ewangelii i będziesz ją słyszał. I ty, tylko twoje serce, czy ją przyjmie, czy nie, to Pan Bóg wie już. Niech ci Pan Bóg błogosławi. On powiedział, mów, rusz się troszeczkę na środek drogi, a mówię, fair enough, nie? Przynajmniej uszanowałeś to, że ja będę tu dalej głosił, nie? Ale on był zdenerwowany, ale ja naprawdę z serca nie chciałem się gniewać na nikogo, bo nie chcę. I głosiłem dalej. Powiem wam, zaraz przyszło, po gdzieś tak dziesięciu minutach głoszenia przyszły, przyszły policjantów, dwóch wysokich takich. I wiecie, ten bas, to wszystko, co się nosi, to aż jest śmieszne czasem. Że oni podchodzą, but oni wykonują polecenia, nie? I mówią, żebym troszkę ściszył, ale nie chcieli, żebym wyłączył. A mówię, ściszę głos, będę tu przez pięć dziesięć minut jeszcze i pójdę w tamtą stronę, nie? Oni, ale ścisz trochę głos. A ja, za, a ja do nich za, zagadałem, kochani, bo Pan Bóg chce, żeby Ewangelia była głoszona do każdego stworzenia na ziemi, nie? To jest najpiękniejsze. Że, że, człowiek, powie, że człowiek powiedział do, do policjantów nawet, nie? Bo Pan Bóg przysyła, skoro ich oni przyszli, zostali przysłani, to u, usłyszą Ewangelię. Zapytałem się, a macie wiarę w Jezusa Chrystusa? Wiecie, co ja tu robię w ogóle? Dlaczego tutaj stoję?
Dlaczego ludzie was wezwali? Ja wiem, że wy jesteście tutaj, wiecie, żeby chronić, strzec prawa, nie? Ale ja jestem po to, żeby głosić Ewangelię, będziesz ją słyszał dzisiaj, ponieważ sam każdy człowiek, czy jesteś garda, czy jesteś sędzią w, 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 w tym w sądzie, to wszyscy odpadliśmy, a ja jestem tu po to, żeby głosić po prostu pokutę w imieniu Jezusa Chrystusa. I oni się odwrócili i naprawdę to nie był dysrespekt, tylko nikt nie może zatrzymać. Nikt nie może zatrzymać tego głosu, ponieważ ten głos będzie przekazywany i ten głos będzie, będą słyszały wszystkie stworzenia na ziemi. I wszyscy słyszeli. I wiecie, co się stało później? To jest dla mnie świadectwo ogromne, ponieważ byłem, ponieważ byłem, yy, nie wiem ile, czterdzieści minut może, i nagle podchodzi do mnie, jak już szedłem w drodze w inną stronę, bo już czułem, że już koniec, nagle czuję, że ktoś obok mnie idzie. I gościu szedł z Mołdawii, wiecie? Niższy ode mnie. I to i tu się zaczęło po prostu coś pięknego, nie? Bo powiem wam, że ten człowiek miał wiarę w Jezusa Chrystusa. On, on wierzę, że jest adwentystą dnia siódmego, ale Pan Bóg go, Pan Bóg go dotknął. Słyszycie? Pan Bóg go dotknął. Miał wiarę w Chrystusa, powiedział, że mama mu powiedziała, żeby wierzył tylko w jednego Boga i że zbawienie jest w Chrystusa. Nie mogliśmy się na początku dogadać, ale wierzę, że to Pan Bóg dał zrozumienie. I dwóch stron. Ja rozumiałem i on rozumiał. Ja mówiłem po polsku, po angielsku, on mówił po... nie umiał po angielsku prawie w ogóle, ale mówił trochę po rosyjsku. <laughs> Powiem wam, że ja nie wiem, jak się dogadali, dogadywaliśmy, ale wierzę, że Pan Bóg to ustawił wszystko, nie? Bo Jego przysłał. I to, co wam mówiłem, że pod koniec głoszenia ja się zastanowiłem, tylko czy to już koniec głoszenia, mam iść, Ojcze, czy mam dalej głosić. I nagle on czuje, że ktoś idzie po, po prawej mojej stronie, patrzę, a on się uśmiecha, bo widział, że słyszał głos, miał iść naokoło, ale czuł, że Pan Bóg mu każe iść tą ulicą, przeszedł i on mówił, że jak usłyszał, to, to czuł po prostu, czuł przekaz, nie? Że Duch Święty po prostu dotknął jego serca. I podszedł i pokazał też, że jest dzieckiem Bożym. Wiecie, ja czułem trochę alkohol, ale wiecie co, ja nie przekreśliłem brata, bo on ma wiarę w Chrystusa i my podążamy tą drogą wąską i Pan Bóg nas obiera z tych wszystkich uzależnień, o, jak cebulę po prostu, zrywa z nas te wszystkie powierzchnie, aż dojdziemy do centrum naszego po prostu, naszego spotkania z Duchem Świętym na głębokościach duchowych i szerokościach. Powiem wam, że jest to głębokie, bo, bo powiem wam, że szliśmy dalej i stanęliśmy na końcu ulicy. Tam, tam z wielu kościołów ludzie na różny sposób starali się głosić. Ja, wiecie, ja czasem też nie rozumiem innych dróg. Sobie myślę, no dobra, śpiewają, jest to wychwala, wychwalająca muzyka, Ma, zostawiam to Bogu, kochanie. Ko- kochanie, mówię, kochani, przepraszam. Zostawiam to Bogu, idę dalej. I ja zrobiłem swoją część, bo jest jedno ciało, wielu członków, rozumiecie? Ja stałem z tym, y, on ma Andrew na imię, Andrzej, Andrzej. I rozmawialiśmy i nagle podchodzi do nas dziewczyna, która była z tych Six Nation kościoła, nie? I powiem wam, że przez godzinę razem z, e, rozmawialiśmy i, i ten brat się dzielił wszystkim z nami. Jakiegoś serce jest zamknięte, jak był w wojsku, że ma dziesięciu braci. Nie chcę wszystkiego opowiadać, bo może dzielił się. Jemu ciężko było się tym dzielić, bo po prostu za, zamykał to i trzymał swoją historię życia w sercu. I płakał, i wzruszał się. Ja starałem się podzielić moją drogą. Siostra Zapo- Glory, Glory miała na imię, Gloria. Wiecie? No, to nie o to chodzi, żeby się podkręcać, ale Pan Bóg nas przysłał właśnie w tym jednym momencie. Trzy inne narzędzia z trzech innych miejsc. Powołuje i użył na swoją chwałę. I my naszym ludzkim umysłem nigdy tego nie będziemy mogli wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Tylko poczuć Boga w duchu i prawdzie, bo ona się, po, ja powiedziałem do niej po godziny, godzinie rozmowy, ja się podzieliłem swoją drogą, jak to jest. On się podzielił swoją drogą, ona się podzieliła, siostra też, a ja powiedziałem, że Boże, to jest niesamowite, bo Bo naprawdę mi dźwięczą te wersety, że właśnie oko nie może powiedzieć do ucha nie chcę ciebie, albo, albo ręka do nogi, że nie potrzebuje cię. Rozumiecie? Są inne członki, a my jesteśmy zebrani w duchu. Rozumiecie? Pan Bóg używa każdego człowieka na swoją chwałę i teraz czy jesteśmy zrodzeni z ducha i wody? Ja wierzę, że Pan Bóg działa przez, przez nich, bo czułem to. Czułem, jak się podzielili swoim testimony, jaką mają miłość do Jezusa Chrystusa, jak chcą poznać, jak budujemy, czas okaże. Czy ze złota, srebra, zdrodu, diamentów. To mówi Pismo Święte, że człowiek będzie zbawiony jak przez ogień, ale wylany fundament jest Chrystusa i nie zwodźmy, proszę nie zwodźmy tylko jakimiś po prostu religijnymi naleciałościami. Ja dziękuję Bogu, że poznałem tych ludzi dzisiaj. Podbiegłem później na koniec, bo nie mogłem odejść. Ja widziałem, że on sam odchodzi. Jego Pan Bóg poprowadził z Niemiec tutaj, samego. Pracuje, powiedział, że bez angielskiego wszystkie dokumenty w jeden dzień załatwił. To jest niesamowite. Powiedział, tak mu Pan Bóg błogosławi. Porozmawialiśmy, on mówił właśnie o, o szabacie też, że, że tak czuję, nie? A ja powiedziałem, ale bracie, mówię, ja też to czuję i, i świętuję dzisiaj szabat. Zobacz, ja przyszedłem, ja nie pracuję w tym dniu.
Ale czy to jest, to jest, czy jestem łańcuchem spięty po prostu, żeby iść gdzieś pracować po prostu za pieniądze i coś takiego? Nie, nie idę, żeby pracować, ale będę po prostu tak jak Jezus Chrystus powiedział, że można dobrze czynić w ten dzień. To nie jest religijny dzień, w którym po prostu jesteś spięty i nie wiesz, co z sobą zrobić. To jest dzień wolności w Chrystusie, bo w Nim jest zbawienie wieczne, odpoczynek wieczny jest w Chrystusie. A jeżeli Pan Bóg powiedział, ja, ja odpoczywam w tym dniu i widzę, co Chrystus po prostu, jak On pokazał tą całą Torę, jak On, jak On pokazał w miłości, jak wygląda w ogóle Dzień Święty, czwarte przykazanie. I kochani, ja, kochani, ja idę tą drogą, ale to byli moi bracia i siostry w Chrystusie, obydwoje. I wiecie co, ja zostawiam wszystko Bogu. Pan Bóg chciał coś pokazać przez to zdarzenie. Właśnie tak my musimy w duchu i prawdzie rozumieć coś po prostu, co nas, nasz umysł czasem by powiedział nie, a Bóg Boży w duchu przychodzi i cię umacnia i pokazuje jeszcze, że to jest właśnie twoja droga. Że to jest nowe przymierze w świętej krwi baranka, że to jest przez wiarę jesteś zbawiony i nie zasłużysz sobie na to. To jest nowozrodzenie z ducha. I teraz czy jesteśmy zrodzeni z ducha, to my musimy w modlitwie po prostu prosić Boga. Albo jeżeli czujemy, że jesteśmy, nie, nie możemy sobie dać rady z niektórymi sprawami, z jakimś grzeszną naturą naszą, to musimy prosić o ukrzyżowanie tej natury i wyznać wszystkie grzechy. Ja powiedziałem temu bratu w miłości, on jest moim bratem, ja go nigdy w życiu bym nie odrzucił, kochani. Ale powiedziałem jemu, że czuję alkohol, ale nie jestem hipokrytą i nigdy bym go nie przekreślił, bo wszyscy upadamy, każdy na innym etapie swojego życia na pewno ma jakieś swoje walki, potyczki. Dlatego nie wolno nam odrzucić brata czy siostry, ale podzieliłem się, powiedziałem, bracie, może Pan Bóg chce dzisiaj ci przekazać, żebyś odrzucił to, bo zobacz, jest napisane, że jakiś pi- pijacy i właśnie homoseksualiści, czy złodzieje, no nie wejdą do, do Królestwa Niebieskiego, a my już nie jesteśmy, bo tam jest dalej w tym pierwszym liście do Koryntian wszystko wytłumaczone dalej, że my byliśmy kiedyś w tym świecie, ale już teraz nie jesteśmy. Jesteśmy uświęceni krwią Jezusa Chrystusa i my już nie należymy do tego świata, rozumiecie? Bo kto jest z tego świata, mówi y, słowa z tego świata, a kto jest z niebios, mówi słowa po prostu z niebios płynące, z Ducha Świętego, który jest w nas, z Pisma Świętego, który nam Duch Święty wdrożył, Pan Jezus, który zamieszkał w naszych świątyniach serc.
Także, także głęboko dzisiaj było naprawdę. Pan Bóg pokazał mi takie przez dwie, trzy sytuacje od odrzucenie. Bardzo dużo ludzi tak samo nie chciało w ogóle przyjąć, wiadomo tego. Przechodzili, pokazywali środkowy palec. Ale ja mówiłem, że nie przyszedłem tutaj głosić o jednym grzechu, tylko o wszystkich. O każdym człowieku, który tu przychodzi. Każdy człowiek, który uczestniczy w tym, że uczestniczycie w grzechu po prostu i wychwalacie nie Boga tej ziemi, tego świata, ale Boga tej ziemi, Antychrysta. I była tam miłość po prostu prawdy, która musi być obnażona światu. I jest to ogromna miłość, bo mi zależy, ja mówiłem naprawdę szczerze z serca, że mi zależy na każdym z was. Myślicie, że ja przyszedłem tu dla siebie? Ja przyszedłem, bo mi was wszystkich szkoda jest, że idziecie na zatracenie, że musicie usłyszeć Ewangelię, że jest zbawienie tylko przez wiarę w świętej krwi Chrystusa. To były słowa wypływające z Ducha Świętego. A prawość, która będzie miała nienawiść do grzechu, ale miłość do człowieka, który nie wie, co czyni. Który nie wie, co czyni, kochani. Znowu siedzę tutaj na tej ulicy. Bardzo mało osób tutaj jest. Wszyscy w mieście. Tam w mieście, co się dzisiaj działo, to... Ale zobaczcie, nikomu nie, przes- nie przeszkadza tak naprawdę, czy jakiś piosenkarz gra, bo, bo piękne słowa są, muzyka, a, a ludzie nie chcą się zagłębić tak naprawdę w tym, co Pan Bóg chce im wysłać w tym momencie. Bo wybierają ten świat, pożądliwości tego świata, a prawda ich gorszy, bo nie chcą podejść do prawdy, bo lepiej żyć w grzechu i nie wiedzieć. Ale Ewangelia była dzisiaj głoszona, kochani. Kolejny raz Pan Bóg posyła, otwiera usta. Modliłem się do Boga, żeby... Powiem wam, że miałem trochę taki... Pierwszy raz w takiej sytuacji się znalazłem, że na właśnie tym L G B T, tej paradzie człowiek stanął tam. To nie o to chodzi. To jest wszystko dzięki łasce Jezusa Chrystusa, bo bez Niego nie byłbym w stanie w ogóle otworzyć ust i głosić tego słowa. Także, kochani, wyciągnijcie coś z tego, jakąś lekcję po prostu. Lekcję niech każdy dla, dla siebie przyjmie i niech zapyta się w sercu, nie? Czy te drogi, to moje ustawienie umysłu, co mam, jest takie, jak, jak podoba się Bogu Ojcu, czy to jest bardziej moje ustawienie umysłu, a Pan Bóg chce coś więcej mi pokazać. To każdy z nas, ja tak samo sobie badam serce i modlę się do Boga. Pan Bóg wystawia takie sytuacje, żeby pokazać po prostu, że Jego się nie da rzeczywiście obramować. Nie da się, On jest wszędzie, On jest wszystkim, wypełnia powietrze i Pan Bóg działa zgodnie z Jego świętą wolą, gdzie my <laughs> nie potrafimy, nie potrafimy nawet tego ogarnąć. Uśmiechnąłem się, bo przyjeżdżała mama z małą dziewczynką znowu i się, się patrzyła taka zdziwiona. A pamiętam, że na ostatnim filmie powiedziałem z kolei o tym chłopcu, że idzie z ojcem i podobnie, po, przypomniałem sobie lata dzieciństwa moich dzieci, nie?
No, także kończę to nagranie, jadę do domu. Ach, chwała Bogu żywemu, nie? Mamy ścisnąć o biodra umysłu i w modlitwie odnawiać każdego ranka nasz umysł, naszą wiarę, bo tak to możemy być łatwo wciągnięci w świat, jak uśmie- uśpimy się. Jak się uśpimy, jak nas antychryst, duch tego świata uśpi i zostaniemy wciągnięci przez dzień, drugi, trzeci, to możemy się stać tymi śpiącymi pannami, do których oblubieniec przyszedł i one się nie... Widzicie, wszystkie się wybudziły nagle, ale tylko weszły na spotkanie z nim te, które ogień palił się w oliwach. Te, które w lampach olej się palił, bo miały wystarczająco oliwy, a innym pogasły. One chciały oliwy, ale nie da się kupić więcej oliwy, bo ta oliwa musi być nabywana każdego dnia. To jest uświęcanie się każdego dnia, to wtedy jest produkcja oliwy, prawda? Wtedy Pan Bóg wlewa ci do serca, daje ci wzrost, bo ty jesteś cały czas. Przyjdę jak złodziej w nocy. Bądź czujny. Przyjdę jak złodziej w nocy. I dlatego, widzicie, przyszedł w nocy. I zgasły lampy. I właśnie o to chodzi, żeby cały czas dbać o relację z Chrystusem. On cały czas czeka, jest. On używa ca- wszystkich narzędzi, a ty musisz poznać, musisz znać głos Boży i poznać, czy to jest zwiedzenie, czy to Duch Święty ci, ciebie, czy Pan Bóg chce ciebie zbudować Duchem Świętym przez jakieś narzędzie, które jest gdzieś tam na świecie i należy do Jego świętego ciała, do ciała Jezusa Chrystusa. Bo jesteśmy członkami. Jesteśmy ciałem Chrystusa, a z osobna członkami. Trzymajcie się, kochani, niech wam Pan Bóg błogosławi w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się, z Bogiem, hej, hej.